Żeby to sprawdzić, najlepiej jest zrobić albo poprosić o symulację.
No to jest styropian. No i tutaj mamy korektę zauważalną, ponieważ styropian grafitowy, który
Póki się nie wychłodzi produkcja, no to ta cena się nie ustabilizuje, a jak
czyli po prostu jest, jest próba dołożenia sobie tam kilku procent marży, korzystając z okazji, że i tak ten wzrost ma miejsce. No i teraz płynnie jeszcze, zostając w tym stanie surowym, przejdźmy sobie do cen betonu.
Jeżeli chodzi o betony, korekta cenowa na początku miesiąca. Wcześniejszy skok był symboliczny, rzędu poniżej dziesięciu złotych za metr sześcienny, a beton C dwadzieścia pięć trzydzieści to był rząd wielkości, ten skok poprzednie, z poprzedniego miesiąca z dwieście osiemdziesiąt dwa do dwustu dziewięćdziesięciu. W tej chwili z dwustu dziewięćdziesięciu przechodzimy już do trzystu złotych za metr sześcienny netto, bez dodatkowych wszystkich kosztów. Tak czy siak widzicie, że akurat jeżeli chodzi o beton, no to ta tendencja nie jest, jest stała, nie było tutaj spektakularnych skoków. No generalnie betony mają to do siebie, że one faktycznie idą cały czas non-stop na wszystkie realizacje i w różnych postaciach, więc no tutaj powiedzmy to wszystko jest w miarę stabilne, choć oczywiście tendencja nie jest zadowalająca, no ale tak jak, jak, jak wszystko, tak jak wspomnieliśmy, to wygląda raczej na, na to, że póki się nie wychłodzi produkcja, no to ta cena się nie ustabilizuje, a jak się wychłodzi, to nie spadnie, tylko faktycznie się ustabilizuje na tym pułapie, na którym będzie. Tutaj warto to negocjować ceny z, z węzłami, tylko pamiętajcie, że to zazwyczaj nie sama cena za metr sześcienny betonu decyduje o wielkości faktury, którą otrzymacie, tylko właśnie koszty dodatkowe. Przede wszystkim odległość od węzła do waszej budowy, czyli koszty transportu, przepompowania, czyli dojazdu tak naprawdę pompy, yy, czy pompogruszki, gruszek na budowę. No i kwestie niepełnych transportów, dopłat za godzinę postoju, na przykład, w sensie za postój powyżej godziny na budowie, czy powyżej czterdziestu minut. No to wszystko jest w umowie, w ofercie wpisane. Pamiętajcie, żeby to sprawdzić, najlepiej jest zrobić albo poprosić o symulację betonowania danej ilości. Załóżcie sobie, że na ławie macie tam szesnaście metrów sześciennych przy małym budynku, potem macie betonowanie posadzki dziesięć metrów sześciennych, do wę-, na węzeł piszecie, że chcecie taki i taki beton w takiej ilości z dostawą na taką lokalizację, z taką pompą i prosicie o proformę, tak? Żeby nie pisać, że to jest symulacja, bo im się będzie wydawało, że jest dodatkowa robota do zrobienia. Jak mają do wystawienia proformę, to już liczą pieniądze na koncie, więc na, ta, na podstawie takiej proformy jesteście w stanie oszacować bardziej, bo się często okazuje, że beton za dwieście dziewięćdziesiąt złotych za metr sześcienny wyjdzie drożej niż ten za trzysta dziesięć, bo koszty dodatkowe was zabijają czy, czy pogrążają. I tutaj też jeszcze od razu wspomnę, bo myślę, że, że warto przy tej okazji o kruszywach ogólnie, bo też zauważyłem pewną tendencję wzrostową, choć tutaj fakt jest, że cenę kruszywa stanowi w większości e, transport, więc to wynika jeden do jeden z, z, z wzrostów e, kosztów transportu i teraz po spółkę, którą kupowałem za dwadzieścia osiem złotych za tonę, W tej chwili kupuję za trzydzieści dwa za tonę, a w Warszawie kupuję już za trzydzieści pięć złotych za tonę, więc no tutaj niby to jest niedużo, tylko że pamiętajcie, że tych ton zazwyczaj nie macie dziesięć, tylko macie sto, dwieście, w zależności oczywiście od realizacji, a nawet i więcej, bo ja na niektórych inwestycjach faktycznie po czterdzieści samochodów, po dwadzieścia pięć ton jest przewidzianych na, na przyjazd i tyle przyjeżdża, tak?
sto.
E, zwłaszcza kiedy jest do wykonania wymiana gruntu. I nagle się okazuje, że te faktury opiewają na trzydzieści tysięcy na przykład i różnica już jest jednak rzędu kilku tysięcy, tak? Więc to, to też będzie miało wpływ oczywiście na cenę betonu, bo kruszywa, no i te transporty, to wszystko się składa na, na ten obraz, który mamy w tej chwili.
Fajny pomysł z tą symulacją betonowania. Jeszcze nigdy widzom nie, nie opowiadaliśmy o tym, ale no tak.
Może się przyda, mam nadzieję.
Tak samo jak zawyżanie zapotrzebowania na poszczególne materiały u dostawcy, żeby wynegocjować potencjalnie lepsze ceny, albo żeby sprawdzić, jaki jest próg bólu danego dostawcy. Dobra, to ja już tutaj zahaczę powoli o stan surowy zamknięty, czyli o stolarkę okienną. No tutaj niestety w tym momencie zamawiamy okna na pięć różnych budów w różnych, w różnych lokalizacjach, w różnych województwach. No i w każdej z tych lokalizacji jest trend podobny, taki sam, czyli no trend wzrostowy. Na zasadzie około tam pięć procent wzrostu z miesiąca na miesiąc, jeżeli chodzi o koszt wytworzenia stolarki okiennej. Tutaj, tak jak mówiliśmy na poprzednim nagraniu albo kilka, kilka nagrań temu, no jednak te fabryki, ci producenci materiałów budowlanych, oni najlepiej po prostu liczą, liczą te koszty, no bo są w stanie, mają możliwości, mają ludzi, po prostu kontrolerów finansowych, którzy im na bieżąco przeliczają, ile po prostu kosztuje wyprodukowanie, jaka marża netto wychodzi z, z produkcji po prostu okna czy, czy innego wyrobu budowlanego i oni jako pierwsi reagują na zmiany na rynku, czy dotyczące inflacji, czy dotyczące kosztów energii, czy dotyczące po prostu na bieżąco obciążeń podatkowych, jakim są poddawani. No i możemy używać tego jako swojego rodzaju benchmark stanu po prostu, w jakim jest branża. No i niestety te, te okna cały czas idą w górę, one bardzo mocno urosły gdzieś od listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego do powiedzmy, powiedziałbym nawet kwietnia, maja dwa tysiące dwudziestego drugiego, a teraz wchodzą nam kolejne i kolejne podwyżki do, do tych cen okien. Mówię, rząd wielkości to jest około pięć procent, także tutaj spodziewajcie się tego, że, że te okna po prostu cały czas, cały czas będą szły do góry i nic nie wskazuje na to, żeby, żeby miało się to w najbliższym czasie zatrzymać. No i generalnie zawsze taka sytuacja, jak wszyscy podnoszą ceny, generuje ryzyko jakby podnoszenia ceny powyżej wzrost kosztów, czyli po prostu jest, jest próba dołożenia sobie tam kilku procent marży, korzystając z okazji, że i tak ten wzrost ma miejsce. Także tutaj mamy ponownie ryzyko dużych rozbieżności cenowych między poszczególnymi dostawcami, dopóki sytuacja się nie uspokoi i nie unormuje.
Ostatni element konstrukcyjny, który chcę omówić, to będzie drewno, drewno konstrukcyjne i szalunkowe. No cena na szczęście już nie, nie, nie wisi na poziomie bliżej dwóch tysięcy i więcej za, za C dwadzieścia cztery konstrukcyjne. Ostatnia cena, jak mamy z tego tygodnia, to jest tysiąc czterysta pięćdziesiąt netto za metr sześcienny. No i to, i to jest powiedzmy tak w miarę stabilny pułap, który też już się trzyma od jakiegoś czasu. Jeżeli chodzi o deski szalunkowe tysiąc pięćdziesiąt, tysiąc sto pięćdziesiąt, to jest taki przedział. I tutaj widzę, że choć bierzemy z hurtowni ostatnio, nie z tartaków, ale nie ma już ceny przedziałów cenowych dla poszczególnych długości. Kiedyś było faktycznie, że im krótsze deski, tym były tańsze, no bo wiadomo, że jest większy odpad z, z tego materiału. Tak czy siak, pamiętajcie, kupując drewno szalunkowe, że ono jest bardzo mokre i ta objętość też niestety się zmienia. Mieliśmy sytuację, gdzie wykonawca, który został, mówiąc delikatnie, wyproszony z budowy, sprefabrykował blaty, blaty szalunkowe z, z drewna, właśnie mokrego, tuż po przyjeździe. Następny wykonawca, który został zakontraktowany, wszedł po tam, nie wiem, tak za, zaufany, tak, ale wszedł po trzech tygodniach, czy po dwóch, dwóch tygodniach, jak budowa stała.
Nasz zaufany, z innej budowy przy, przeniesiony, no.
Się okazało, że te blaty się zeschły oczywiście i powstały szczeliny tam półtora centymetra miejscami nawet między, między deskami, które przylegały do siebie dość, dość sztywno, więc tutaj kwestia jest taka, że po pierwsze objętość licząc, weźcie sobie zapas, na pewno nie bierzcie tego na karteczkę, a po drugie, jeżeli przewidujecie prefabrykację blatów z tego typu elementów, to tuż przed wbudowaniem i zabetonowaniem, tak? Czyli nie, nie dajemy czasu, żeby sobie schły w postaci skręconych blatów. Jeżeli mają czas na wyschnięcie w postaci luźno leżących desek, to tak. Oczywiście pokrzywią się wtedy, no ale to jest, myślę, że mm, taki, taki element, który możecie wziąć na siebie, bo ta krzywizna na wieńcach nie będzie aż tak bolała. Odnośnie drewna konstrukcyjnego to jeszcze tylko wspomnę, że to jest zwykłe, y, impregnowane zanurzeniowo drewno. Nie mówimy tutaj o, o tych czterostronnie struganych, fazowanych y, drewnach. Koszt wykonania prefabrykowanej konstrukcji w postaci kratownic, no to jest y, spory rozstrzał cenowy. Początek tego roku ceny na poziomie sto czterdzieści złotych za metr kwadratowy dachu przy prostej konstrukcji, w tej chwili sto osiemdziesiąt złotych za metr kwadratowy, choć zdarzały się też oferty na początku roku rzędu dwieście dwadzieścia złotych za metr kwadratowy za, za sam materiał z dostawą. No i w tej chwili też i dwieście sześćdziesiąt można trafić za metr kwadratowy samego materiału z dostawą, bez, bez montażu, tak? Czyli rozładunek pod budynek. Więc no tutaj też trzeba sprawdzić co najmniej trzy firmy, jeżeli chodzi o dostawców tych kratownic. No tak czy siak ta tendencja wzrostowa też jest zauważalna, choć tutaj kwestia produkcja, tak? No bo jeżeli chodzi o sam dźwigar, no to materiał minimalnie też spadł, tak jak w przypadku tarcicy zwykłej, ale produkcja, koszty produkcji wzrastają, nie? Także tutaj Tutaj ta cena nie jest proporcjonalnie, nie zachowuje się w tej samej proporcji, co, co cena stricte za materiał drewna C dwadzieścia cztery mm, zwykłego impregnowanego zanurzeniowo. No tak czy siak drewno, drewno jest na dobrym pułapie. Akurat jeżeli chodzi o, o materiały, to uważam, że Że drewno, materiału stanu surowego, to drewno jest tym materiałem, który, który wrócił na, na odpowiedni pułap, tak? Po tym skoku, gdzie, gdzie był deficyt, problem z dostępnością, wrócił na swoje miejsce. Teraz powoli pełza, ale nie ma tej historii, co w przypadku ceramiki, o której wspomniałeś przy dachówkach, że, że ta cena skoczyła i została na tym pułapie i wtedy sobie pełza, tak? Czyli tutaj tartaki się zachowały w porządku, ta marża jest w mojej ocenie na odpowiednim pułapie, choć być może oni będą twierdzili, że jest za niska. No tutaj nie jestem specjalistą, nie wiem jak wygląda kwestia tych wycinek i dostępności materiału polskiego i sprowadzania zagranicznego, no ale tak czy siak patrząc po, po tym, co się dzieje ogólnie na rynku, no to uważam, że drewno y, odzwierciedla trendy tak jeden do jeden tego, co się, co się działo.
Ja tak tylko dopowiem, jeżeli chodzi o te ceny drewna. Wczoraj w zasadzie mi wpadł post na, na jednej z grup na Facebooku takiego jednego mocnego zawodnika z Łodzi, Bartka, który pisał, że napisał, że za tysiąc trzysta pięćdziesiąt za metr sześcienny mu się udało kupić, także tutaj też uważam, że jeżeli chodzi o ten zakup drewna, no to to jest temat mocno lokalizacyjny, bo na przykład w Zachodniopomorskim z kolei te ceny są, są sporo wyższe i ciężko dostać ofertę na tysiąc pięćset złotych na certyfikowane za, za metr sześcienny.
Mhm.
Dobra, przechodząc do kolejnego materiału, który również jest mocno na językach przez cały czas, nieustannie od w zasadzie dwa tysiące dwudziestego roku, to jest styropian. No i tutaj mamy korektę zauważalną, ponieważ styropian grafitowy, który jeszcze niedawno tam gdzieś kosztował rząd wielkości trzysta pięćdziesiąt złotych za metr sześcienny, no powyżej, w każdym razie powyżej trzystu złotych za metr sześcienny, no już nawet ten, tą lambdę zero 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 trzydzieści trzy można kupić za dwieście czterdzieści, za dwieście pięćdziesiąt złotych za metr sześcienny, także tutaj mamy zauważalną korektę, pomimo tego, co się dzieje na, na rynku, jeżeli chodzi o cenę, cenę energii, koszty ogrzewania, jakiś taki strach publiczny, co się po prostu będzie działo w zimę, no to jednak mimo wszystko ten styropian idzie w dół, co jest dla mnie dziwne, no bo tutaj bym, tutaj bym jakoś węszył bardziej sytuację zbliżoną do rynku dachówki, że pomimo tego, że ten wzrost był, no to on dalej będzie jednostajny w jedną stronę. Tutaj jednak, jednak mamy, mamy spadek. Będę, będę na przestrzeni tygodni zgłębiał ten temat, czemu jakby w tym styropianie się za, zadziało tak, że poszło w dół, a czemu w tej dachówce nadal dzieje się tak, że to i tak, i tak po prostu powoli sobie pełza w górę. Dobra, no dobra, to wszystko na dzisiaj. Zobaczymy, czy nie wiemy, czy to będzie jeden czy dwa odcinki te materiałowe, bo dosyć mocno się dzisiaj rozgadaliśmy, mocniej niż zawsze. W każdym razie widzimy się w kolejnym odcinku nagrań ze studia z ósmego, z ósmego października. Trzymajcie się, na razie, cześć, hej.
Cześć, hej.